Oto wniosek o wotum nieufności wobec ministra Przemysława Czarnka. O odwołanie człowieka, który zabiera dzieciom, żeby dać kolegom. Który nauczycielom każe tyrać za najniższą krajową, ale pierwszej lepszej fundacji kumpla z partii albo parafii kupuje willę w centrum Warszawy. Willa Plus to zalegalizowane złodziejstwo. To gorzej niż kradzież, bo złodziej, kiedy kradnie, wie, że może go za to spotkać kara. Czarnek czuje się bezkarny. O co nam chodzi, pyta. Nam, panie ministrze, chodzi o dzieci, na których szkolne posiłki nie ma pan pieniędzy. O nauczycieli na płacy minimalnej. O rodziców, którzy uczciwie płacą podatki i dziś widzą, na co wydaje pan ich pieniądze. O Polskę nam chodzi, panie ministrze, i o polską szkołę, którą pan niszczy, grabi i traktuje jak prywatny folwark. Dość tego. Składam wniosek o przerwę, w czasie której każdy przyzwoity poseł i posłanka będzie mieć szansę podpisać się pod wnioskiem o odwołanie Przemysława Czarnka.
Dziękuję bardzo, pani